Cześć kochani, tu Agnieszka i robimy dzisiaj mierzymy z YesStyle'a. Ostatnio wrzucałam Wam e, ogromny film kosmetyczny z YesStyle'a z podsumowaniem najlepszych koreańskich kosmetyków, e, które przez ostatni praktycznie rok e, tam wyczaiłam. A dzisiaj robimy mierzymy i jest nowa zniżka, słuchajcie, jest zniżka Black Friday'owa i na hasło, które się Wam tutaj pojawia, macie piętnaście procent zniżki, a oprócz tego dochodzi do tego moja zniżka od dwóch do pięciu procent, w zależności czy zamawiacie pierwszy raz, wtedy jest ta największa zniżka, a dwa procent jest dla osób, tak jakby dla powracających klientów, więc do dwudziestu praktycznie procent możecie mieć zniżkę, więc zajrzyjcie koniecznie sobie na tamten film, bo kosmetyki to jest pierwszorzędna rzecz, którą z YesStyle'a jest warto zamawiać. I właśnie tam w komentarzu też będziecie miały przypiętą tą zniżkę i ona będzie też tutaj w opisie dzisiejszego filmu. Także Black Friday na YesStyle'u zapowiada się fajnie. I dzisiaj mam z kolei kilka ubrań, takie dodateczki w temacie też rajstopowym. Ostatnio dla Was robiłam poradnik o rajstopach. I tak, jak już Wam powiedziałam o tych zniżkach, to patrzymy, co tutaj mamy. Zamówiłam jedną rzecz, która była dosyć droga i jest to Teddy Coat. Miałam taki z zeszłego roku, ale stwierdziłam, że go nie chcę, a potem trochę żałowałam, jak go odsprzedałam yy, <laughs> i stwierdziłam, że zamówię coś podobnego. Na zdjęciach wygląda to rewelacyjnie, taki gruby, mięsisty teddy coat w różnych kolorach widziałam, że tam są. Ja zamówiłam w czerwonym, uwaga, to jest kolor, który bardzo lubię, a nie noszę zazwyczaj, jak mam rzeczy w czerwonym, ale stwierdziłam, że dobra, jak go zamówię, to i będzie dobry, to zobaczymy. I wielki wór, tak, wychodzi teddy coacik i on tam właśnie wygląda na taki super, hiper, ekstra mięsisty. Rozmiar M z tego co widzę mam i powiem Wam, że jest. Jest mięsisty i ma podszewkę taką pikowaną, więc no nie wiem, jak będzie wyglądał. No na zdjęciach zawsze właśnie YesStyle ma to do siebie ze zdjęciami, że tamte zdjęcia są takie mocno przerobione, takie wiecie, piękne i tak dalej. A w realu no nie zawsze tak jest, dlatego ym, mam możliwość sprawdzać te rzeczy, dostaję kupony, mogę za nie kupić właśnie y, ubrania na stronie, ym, więc tak też zrobimy. Zobaczymy. Jest dużo kolorów, jest jeden piękny taki różowy też, jest biały, a ja właśnie wybrałam ten czerwony, bo akurat on był najszybciej dostępny czasowo, bo na YesStyle'u macie też tak, zaraz przejdziemy do niego wreszcie, macie też tak, że tam Wam pokazuje, w jakim czasie jest dostępny, na przykład jest in stock, e, shipping in twenty-four hours, albo shipping in one to two days, albo shipping tam dłuższy czas. I to było właśnie dostępne w jeden dwa dni i zamówiłam. Powiem Wam, że bardzo przypomina ten, który miałam w zeszłym roku, ale futro, to futrzakowość, ten teddy coacik jest trochę inny. Wydaje mi się, że tamten był troszkę no nie wiem, inny troszeczkę. Ten jest bardziej taki misiowy jeszcze, troszkę jak taki pluszowa zabaweczka, ale no to jest taki typowy teddy coat. Wydaje się mięsisty bardzo. Ma fajnie odszyte tutaj ym, te poły, że tak powiem. No i zobaczymy, jak będzie z rozmiarem, bo ja tutaj mam rozmiar M. Marka wy... <laughs> nazywa się Wujkedaj. Wujkadaj. <laughs> No, także coś takiego. Mam nadzieję, że rozmiar będzie dobry. To, co mi się podoba i to, co przewyższa tego, który miałam w tamtym roku, to podszewka. Bo tam był futrzak i sama podszewka, a tutaj czuję, że pod tym materiałem podszewki jeszcze coś jest. Prawdopodobnie jakaś taka um, syntetyczna wata, czyli trochę jest to cieplejsze, ale fasonowo wydaje mi się, że to może być um, to samo. Widzę, że ma też kieszenie tutaj i jest zapinany na dwa guziki. Tak, dwurzędowo. Na dwa guziczki, takie ciemniejsze. Kurczę, mogliby dać czerwone też, to by się tak nie rzucały w oczy. I zobaczymy, czekajcie, na rękaw, jakiej jest długości, bo tamten, który miałam, o, pokazuję Wam rękaw, tamten, który miałam w tamtym roku, właśnie miał to do siebie, że miał rękaw troszkę krótszy. A tutaj wydaje mi się, że będzie już yy, ok z tym rękawem. Kolor jest piękny, jest taki soczysty, czerwony. Nie wpada w pomarańczowe tony, być może w kamerze tak wygląda, tylko bardziej w takie karminowe, ale znowu nie jest za bardzo karminowy, czyli to jest taki odcień czerwieni, który ja lubię. No i sprawia wrażenie naprawdę, ym, naprawdę cieplutkiego. Tak jestem pozytywnie zaskoczona, co nie zawsze się zdarza, aczkolwiek nie wiem, jak oglądacie te filmy, to już się pewnie nauczyłyście, że mm, zazwyczaj właśnie yesstyle zaskakuje pozytywnie, mimo że te zdjęcia są takie, wiecie, przerobione i tak dalej, to i tak co, to, co dostajemy, jest fajne. W ostatnim mierzymy z YesStyle'a, będziecie mieć playlistę do tych filmów koreańskich i tam będzie ten film. Dopadłam na przykład genialną białą koszulę. Genialną po prostu. Także zobaczmy, jak się sprawdzi ten tedzik. Dobra, to teraz chwila prawdy. Co prawda zakładam na top tylko, ale... E, no wiecie co? Spoko jest. O kurcze. Spoko jest ten tedik i jest rzeczywiście taki mięsisty jak na zdjęciach. Rękawy takiej długości. Bardzo podobny fason miałam, tylko że tamten był cieńszy i mniej mięsisty i miał też inny kolor. Ta czerwień tutaj jest bardzo ładna, jest taka krwista, taka żywa. Popatrzcie w ogóle na ten kołnierz, jaki on jest gruby. Taki, no jest to grube i mięsiste po prostu. I jest gorąco mi już. Tak, i mamy kieszenie, tak wygląda z boku. Super jest, kurczę, jak będę miała okazję, to bym sobie zamówiła chętnie jeszcze jakiś inny kolor. Bardzo fajny jest ten tedik. No, zapniemy go i zobaczymy.
Czekajcie, tu się coś zapina? Aha, nie. Jeszcze inaczej. Tu się... Jak to się zapina? Nigdy nie mogę ogarnąć. Aha, nie, dobra. Jest, w ten sposób. Tak się zapina. I tak wygląda. Trochę odstaje, a może w drugą stronę, bo właśnie nie wiem. Powinien być chyba guzik od spodu. Zazwyczaj są guziki, żeby ym, zapiąć jeszcze od spodu na drugą dziurkę. A tutaj mam wrażenie, są dwie dziurki, które są, że można sobie właśnie na, zapiąć albo w jedną stronę, albo w drugą. Tak to wygląda, ale trochę tu odstaje, widzę. Trochę odstaje, tak wiecie, odwija się, bo tu jest taka grubsza krawędź, ale i tak moim zdaniem jest bardzo spoko. Szczerze, to jestem zaszokowana, bo jestem przyzwyczajona do tego, że y, jednak te różne teddy coaty, futrzaki, jak zamawiamy na tych chińskich stronach różnych, a azjatyckich po prostu, no to jednak oczekiwania kontra rzeczywistość to tak zazwyczaj jest, że te oczekiwania są większe, a rzeczywistość jest taka mniej puchata, <laughs> powiedzmy, może tak. A to jest świetne i to jest ciepłe i to mi się bardzo podoba. Także no, jestem zdecydowanie na tak. Obczajcie sobie, jakie tam są jeszcze kolory, bo fajne są, są też takie bazowe i ja też sobie <laughs> obczaję i jak coś, to zamówię jeszcze kolejnego, bo wydaje mi się, że to będzie fajna opcja, cieplutki. Mhm. I ta podszewka w rękawach, wszędzie tutaj. Spoczy. Jestem na tak, jest shoelove approved. Kolejna rzecz, którą mam, to są, słuchajcie, rajstopy. Zamówiłam sobie rajstopy i nie mam pojęcia, jak będzie z rozmiarem. E, myślałam, że one zdążą jeszcze się pojawić w filmie z, o rajstopach właśnie, poradniku, który ostatnio Wam wrzucałam. Właściwie to wczoraj, <laughs> no ale nie zdążyły się pojawić, bo paczka przyszła później, jak, po tym jak nagrywałam. I tak, mam rajstopy czarne w groszki. Zobaczmy, jak to wygląda. O, i wydaje mi się, że chyba będą rozmiarowo spoko. No, takie większe są. E, są czarne, prześwitujące i w groszki. Ma, mam już gdzieś takie rajstopy, ale e, takich rajstop nigdy za wiele. Coś takiego. E, także ja je po prostu zestawię do czegoś prostego ym, i zobaczymy, jak będą wyglądać. One mają taką, widzę, szerszą gumkę. O, jest coś, co mi się nie podoba za bardzo. Mają y, takie rajtkowe, nie wiem, czy wy to widzicie, szwy dwa tutaj i jeden z przodu. Ten z przodu to jeszcze ok, ale te, tak jak na takich dziecięcych rajtuskach, no tak se o, powiedzmy, wolałabym, żeby był, wiecie, jeden szew na środku i tak dalej, to zawsze łatwiej ukryć jakoś pod sukienką czy spódnicą. Także rajstopy mierzymy do jakiejś stylówy.
Dobra, zasłaniam się bluzeczką i Wam pokazuję. Niestety za małe są na mnie te <laughs> rajstopy, za krótkie, nie da się ich naciągnąć, także sorry Gregory, no ale nie przejdą. Mam tak w połowie mniej więcej udkrok, także no.
I kolejna rzecz, którą mam, to jest Chyba kardigan. Uwaga, mam kardigan. Tak, kardigan, który na zdjęciach... Tak, kardigan? Ojej. Który... No nie, no to to już... To już nie jest to, co się spodziewałam. Kardigan, który na zdjęciach wygląda pięknie, mięsiście i grubo, ale teraz jak go wyciągnęłam, to jest taki smutnie zwisający, <laughs> nazwijmy to może tak. Smutnie zwisający, no jest też taki wymiętolony na obecną chwilę, wiadomo, ale hmm. Czekajcie, muszę od razu, że tak powiem, sprawdzić. No niby ten rękaw będzie taki szerszy i trochę bardziej mięsisty, tak jak tam na zdjęciach. Zdjęcia zaraz zobaczycie, jak będę mierzyć. Ale tutaj wydaje mi się, że taki smutny korniszonek z niego jest. W sensie tak sobie smutno wisi, zamiast być takim puchatym kardiganiochem. W kolorze, jak widzicie, takim ecru, nie ma żadnej metki, e, żadnej metki, nawet z rozmiarem. Być może to jest one size, bo na YesStyle'u jest dużo rzeczy one size. Tak, także coś takiego. Jest też dosyć ażurowy. No nie wiem, może będzie akurat fajnie leżał, ale no jak na razie według mnie się nie zapowiada, ale zobaczmy.
Okej, słuchajcie, chwila prawdy. Zobaczymy, co będzie z tym Los Cardiganos. Czy on będzie fajny? No tak mi się na razie nie podoba. No nie, no na zdjęciu on jest zdecydowanie taki bardzo puchaty, aż moherowy, a tutaj, tak jak powiedziałam, smętny zwisek. No nie. W sensie y, on jest też większy na modelce. Ja mam metr siedemdziesiąt, y, mam rozmiar M na L, czasem S, zależy od rozmiarówki. No ale to nie jest to, czego się spodziewałam, zdecydowanie. Tak jakby ten dół tutaj tak wisi, widzicie to, jeszcze ta góra, jeszcze te rękawy są do przejścia, a to, to takie plam, plam, I'm so sad. <laughs> Także tak wygląda. Z boku powiedziałabym, że spoko. Z tyłu, no widzicie, tu są takie falki jeszcze jakieś dziwne. Nie do końca, nie przekonuje mnie. Mm, tutaj jestem na nie.
Kolejna rzecz, którą mam, to jest coś, przed czym się nie mogłam powstrzymać. Nie wiem, czy pamiętacie moje pierwsze mierzymy z YesStyle'a. Tam miałam taki kombinezon w kratę, yy, taki szary, ciemnoszary. Musiałam zamówić ten kombinezon w drugiej wersji kolorystycznej, bo tamten leżał po prostu bosko. Więc stwierdziłam, że zamówię jeszcze jaśniejszy i tak też zrobiłam. Tak, czekajcie, żebym nie zgubiła paska. I jak nie widziałyście tamtego filmu, to też warto do niego wrócić. Nie wiem, nie wiem, jaki tutaj jest rozmiar i tam też nie wiedziałam, ale rozmiarówki możecie sobie sprawdzać, bo tam jak wejdziecie bodajże w details na stronie przedmiotu, to tam macie wypisane na przykład rozmiar S i wymiary, rozmiar M i wymiary, więc ja chyba wzięłam M-kę albo L-kę. Kurczę, szkoda, że nie mogę Wam tego powiedzieć teraz od razu.
Napiszę w y, opisie pod filmem. Tak, i to jest, zdaje się, nie pamiętam, czy to jest bawełna, czy to jest poliester, składy też tam macie, ale to jest coś takiego. Góra jest koszulowa z krótszym rękawem, w kratkę i do tego na dole są takie luźne spodenki z kieszeniami i jest jeszcze pasek i szlufki w talii. Talia jest na gumkę. Tamten kombinezon jest po prostu tak świetny, tak fajnie się w nim czułam, że tak jak mówię, no musiałam zamówić inny kolor i ta kratka wygląda w ten sposób tym razem. Jest taka sama jak tamta, tylko po prostu czarno, jakaś tam beżowa zamiast czarno-szara. Bardzo, bardzo jestem na to napalona, więc zobaczmy, jak wygląda.
Jej, i mamy letnią stylizację w zimie praktycznie już. Ale to jest tak fajne, że naprawdę nie mogłam się powstrzymać. I rzeczywiście tamten szary, który mam, jest super i ten tak samo według mnie. No jest po prostu fajny, ale jest taki trochę azjatycki. Nie wiem, czy wy to widzicie, taki vibe ma azjatycki właśnie tej, tego ich stylu, tej mody, ale podoba mi się to bardzo. No jest świetne po prostu. Tutaj ma zatrzask, żeby, wiadomo, wszystko nie wyskoczyło. Jak widzicie, przytaliowany jest paskiem. Jest też fajny tutaj, tak jakby tutaj na sylwetce w miarę fajnie się układa. Aczkolwiek mam wrażenie, że tamten ym, szary, który mam, że bardziej był jeszcze szeroki tutaj. Może wzięłam inny rozmiar, <laughs> nie wiem, może ten po prostu wzięłam mniejszy, ale tak się prezentuje. No będę śmigać, jak się tylko ciepło zrobi za wiele, wiele, wiele miesięcy, to będę śmigać. Tak wygląda z tyłu, tak wygląda z boczku. Zestawiłam go z adidaskami po prostu. Nie wiem, podoba mi się takie <laughs> zestawienie. Fajny jest, no super się w tym czuję. Mimo że to jest taka właśnie typowo azjatycka rzecz, tak mi się kojarzy, tam jest dużo zdjęć właśnie na YesStyle'u, tych ubranek ichniejszych i tych Koreanek w tych ubrankach i właśnie wszystkie są takie ha, <laughs> i z tymi takimi szerszymi górami. To jest bardzo charakterystyczna rzecz, ale jest świetny. No jest totalnie super i ym, tak, będę nosić zarówno tamten, jak i ten bardzo chętnie, bardzo komfortowo się czuję, nie jest prześwitujący w żaden sposób, także shoelove approve. Co wy sądzicie? Dawajcie znać.
I mam jeszcze jedne rajteczki, a czemu by nie? I to są rajteczki chyba z tej samej firmy, tak? Bo opakowania są tak. Musifu. Opakowania są takie same. I te są, popatrzcie, jasne. Jasne, cienkie, y, takie białe, ecru właściwie i chyba w serduszka, tak, w serduszka. Lekko infantylne, <laughs> można by powiedzieć, ale mówiłam Wam ostatnio o tym, jak takie jasne rajstopy zestawiać i do czego one mogą fajnie pasować i jak y, ewentualnie je przełamać, więc zamówiłam coś takiego, widzicie? Takie jaśniejsze w serducha. Stwierdziłam, że nie mam takich, bo takie w groszki i w kropki, jak widziałyście wcześniej, mam. Natomiast takich nie mam. I znowu tutaj widzicie, o, tu lepiej widać, też szwy z tyłu, jak na rajtuskach dla dzieci. Nie wiem, jak będzie z rozmiarem, słuchajcie, bo tak teraz <laughs> naciągam.
No, wejść powinnam wejść. Wy już wiecie, czy w tamte weszłam, czy nie. Powinnam wejść, ale boję się, że mi zrobią, wiecie, taki baleron, takie wcięcie w talii, że u góry się będzie wylewać i na dole powyżej tej gumy się będzie wylewać. Więc nie wiem, zobaczymy. Dobra, zmierzmy znowu do jakiejś stylówy. Miało być pięknie, ale niestety raz, że te rajstopy są na mnie za małe. Dwa, że usiłowałam je założyć i niestety yy, no, puściłam oczko. W sensie nie puściłam oczko w ten sposób, tylko oczko poszło i idą w kosz. Także no, rajstopy z yy, YesStyle'a, przynajmniej te dwie pary nie sprawdziły się u mnie, więc nie będę Wam polecać. Myślę, że lepiej kupić po prostu gdzie indziej. Może jeszcze jakieś zamówię na sprawdzenie w którymś momencie, no ale te nie nadają się za bardzo. Przynajmniej jak się ma metr siedemdziesiąt. Może na niższe osoby tak, no ale nie są też jakoś chyba wytrzymałe, skoro wiecie, próbowałam naciągnąć i mi tak szczeliły bardzo łatwo, także no nie shoelove approved. I ostatnia rzecz dzisiaj, nie uwierzycie, co ja wzięłam. Ja wzięłam pulowerek. <laughs> Znalazłam coś takiego i stwierdziłam, że wezmę z czystej ciekawości, bo to jest jedna z rzeczy, które mnie tak... Ha, yay or nay? I stwierdziłam, że a co tam, zobaczymy. I wzięłam pulowerek w takim jasno-zielonym kolorze. Bardzo po prostu jestem ciekawa, jak to będzie na mnie wyglądało. Jeszcze nie miałam okazji czegoś takiego na sobie wystylizować, więc będzie to taki duży eksperyment. Bardzo ładny ma kolor, taki jasno-zielony. Były też w czerni, były też w beżu, ale znowu trzeba było troszkę dłużej czekać, um, trzeba by było troszkę dłużej czekać na dostawę, więc postawiłam na zielony, bo ja zielony bardzo, bardzo lubię. Zobaczymy, czy tu mamy jakieś meteczki. Nie, znowu tu nie ma żadnych metek, więc przypuszczam, że znowu to jest rozmiar e, one size. No to może ciekawie wyglądać, jak się zestawi. Ja nie zestawię go na pewno do żadnej białej koszuli, tak sobie mówię w tym <laughs> momencie, bo nie lubię takich zestawień, ale spróbujemy z jakimś long sleeve'em, z czymś takim, także takie, takie, takie coś. Zobaczmy, jak wygląda.
Nie. <laughs> Tu jestem na nie. Jeszcze się dobrze nie zobaczyłam, ale nie. Czekajcie. To nie jest mój vibe. No nie, no nie jest to mój vibe. To jest może fajne i ciekawe. I takie, wiecie, bardzo w trendach, ale... No nie, zostawiłam ze zwykłym, ze zwykłą taką bluzką z długim rękawem ze Stradivariusa. Mm, ja nie czuję się jednak dobrze w takich rzeczach, ale kurczę, żeby nie było, no spróbowałam. <laughs> Co wy sądzicie? Dawajcie znać. I to by było wszystko. Ciekawa jestem, co się z dzisiejszego mierzymy Wam najbardziej podobało. Ja jestem zdecydowanie pod gigantycznym wrażeniem tego teddy coata. A, zapomniałam powiedzieć, nie mam e, nic na stopach nawet, bo jak się zobaczyłam pierwszym rzutem oka w tym e, pulowerku, to stwierdziłam, że nie będę tracić już nawet energii i czasu i mojej życiowej, witalnej siły na zakładanie jakichś butów do tego, bo to jest po prostu na nie. Ale dawajcie znać, co Wam się najbardziej podobało. Zdecydowanie dla mnie kombinezon I e, teddy coacik, no to jest rewelacja. To i ten cardigan nie za bardzo, ale w sumie mogę uznać e, za udane to mierzymy właśnie ze względu na te dwie rzeczy, które są rzeczywiście świetne. Pamiętajcie też o tej zniżce na Black Friday i pamiętajcie o tej zniżce mojej, którą możecie połączyć i mieć albo siedemnaście, albo nawet dwadzieścia procent zniżki na YesStyle'u. I jeszcze Wam przypominam o tamtym kosmetycznym filmie, bo tam naprawdę są sztosy. Zaglądajcie koniecznie, macie go w opisie. Jak Wam się podobało, zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!